Hejka kochani! ParisStarChannel wita Was w kolejnym, mam nadzieję, ekscytującym odcinku. A o czym dzisiaj mowa? Lancome! Lancome jest dzisiaj główną gwiazdą programu. Teint Idole Ultra Wear All Over Concealer. Serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Lecimy z intro. No i co, kochani? Kurczę, co się dzieje? Internety wybuchły wręcz i zaczęły gadać o tym produkcie, słuchajcie. Produkt Lancome Teint Idole Ultra Wear All Over Concealer. O co chodzi w ogóle? Lancome, francuska nazwa, ten. Francuska nazwa, Idole, francuska, Ultra, już niekoniecznie, bo może angielska, Wear, już na pewno nie francuska i All Over Concealer też nie francuska, więc co to jest? Zapowiedź jakiejś hybrydy, <laughs> czegoś niezwykłego. Jestem bardzo, bardzo ciekawy. I słuchajcie, jest też bardzo śmieszna historia, gdyż produkt ten został wypuszczony na przykład w Stanach Zjednoczonych już jakiś czas temu. Widziałem tę recenzję, mówię, kurczę, muszę mieć ten produkt, chcę ten produkt. No i yy, później został wy, wypuszczony ten produkt w Wielkiej Brytanii, w U K i nazwy w Stanach nie były takie same jak w U K. I ja byłem bardziej nastawiony na nazwy w Stanach, a nie wiedziałem, jak się przekładają na nazwy w U K i w końcu myślałem, że normalnie oszaleję, bo nie wiedziałem, jakie kolory, jakie odcienie tych kolor-, kolorów mam, yy, mam zamówić, bo już miałem upatrzone. No i w końcu wypuścili we Francji, a we Francji wypuścili jeszcze inne nazwy. Więc po prostu miałem głowę kwadratową, Lancome, o co chodzi? Czy wy się wygłupiacie w ogóle? Więc yy, od razu mówię, że nazwy kolorów w Stanach Zjednoczonych są inne, yy, w Wielkiej Brytanii są inne, a mam wrażenie, że we Francji są już totalnie inne. <laughs> Więc przypuszczam, że no najbardziej zachęcałbym jednak do pójścia do sklepu i, i, i zesłaczowania i zobaczenia te, te, tych odcieni, bo, bo nie wiem, czy, czy jesteście w, znale- w stanie znaleźć te produkty, które ja, które ja będę testować w tych odcieniach, które są w waszych sklepach. <laughs> Słuchajcie, ja mam kolor jeden dziesięć Ivory C lub zero jeden zero Beige Porcelain. To jest pierwszy z nich. No a drugi to mam kolor zero dwa Lys Rosé. Ale czy takie kolory będą w waszym sklepie, to nie wiem, bo ja kupowałem w Paryżu. Tymczasem na stronie, przeczytajmy, na stronie Douglas Polska czytamy, co to jest za taki niesamowity produkt, że po prostu taki jest zachwalany. Słuchajcie, <laughs> interesująca lektura. Um. Lancome Teint Idole Ultra Wear All Over Concealer. Korektor o przedłużonej trwałości. Idole Ultra Wear All Over Concealer to najnowszy korektor do twarzy od Lancome. Bogata formuła z dodatkiem substancji odżywczych utrzymuje się nawet do dwudziestu czterech godzin, jednocześnie nawilżając skórę i pozwalając jej oddychać. Po prostu no, no, no jest też bardzo ekscytujące, słuchajcie, ale zaraz jeszcze pogadam na ten temat. Jak stosować wyjątkowo trwały korektor może być z powodzeniem używany również jako podkład do twarzy. <laughs> Pomoże w tym specjalnie zaprojektowany podwójny aplikator. Jego ultraprecyzyjna końcówka pozwoli Ci zamaskować konkretną niedoskonałość lub przebarwienie niewielką ilością preparatu. Szerszego środka szczoteczki użyjesz, aby nałożyć korektor na skórę całej twarzy. Mm. Kolorystyka. Idole Ultra Wear All Over Concealer dostępny jest w szesnastu odcieniach wzbogaconymi pigmentami mineralnymi. Normalnie u mnie w Paryżu jest dwadzieścia odcieni. Widzę, że tutaj Douglas wprowadził szesnaście odcieni. Stosując jaśniejsze kolory, rozświetlisz wybrane obszary twarzy, ciemniejsze natomiast pomogą Ci uzyskać precyzyjny kontur. Efekty. Oddychający korektor poddano testowi konsumenckiemu, aby sprawdzić jego skuteczność. Biorące w nim udział kobiety. Czemu tylko kobiety? Zauważyły, że Ultra Wear All Over Concealer wyrównuje koloryt skóry, ma wyjątkowo lekką konsystencję, nie wysusza skóry, nie gromadzi się w zagłębienia skóry, daje naturalny efekt. Wow! Szok! Poza, e, poza zapewnieniem skórze komfortu, korektor został również doceniony za swoje działania wygładzające i wzmacniające. Wypróbuj innowacyjny korektor od Lancome i ciesz się zdrową i nieskazitelną skórą przez cały dzień.
Wyjątkowo trwały korektor może być z powodzeniem używany również jako podkład do twarzy. Pomoże w tym specjalnie zapro- zaprojektowany podwójny aplikator. Jego ultraprecyzyjna końcówka pozwoli Ci zamaskować konkretną niedoskonałość lub przebarwienie niewielką ilością preparatu. Szerszego środka szczoteczki użyjesz, aby nałożyć korektor na skórę całej twarzy. No po prostu, ja już po prostu się nie mogę doczekać, kiedy sobie całą twarz nałożę tym korektorem, słuchajcie. No bo co, no jest to jeden z takich dla mnie osobiście, ja to odbieram jako taki produkt hybrydowy, kiedy pielęgnacja łączy się z makijażem, tworząc taką jakby mieszankę wybuchową i oglądając recenzję wygląda na to, że to jest po prostu bardzo dobra hybryda. Na przykład taką jedną z najpopularniejszych hybryd jest, chwila, dla mnie osobiście, jestem. Dla mnie osobiście jedną z takich najpopularniejszych hybryd na przykład jest firma It Cosmetics ze swoimi kremami C C. Kiedy to pielęgnacja, kiedy to pielęgnacja łączy się z makijażem, tworząc fantastyczną hybrydę i to po prostu się sprawdza. Dlatego bardzo bym chciał, żeby te korektory mi się sprawdziły, bo słuchajcie, patrzyłam na składniki i są bardzo interesujące, fajne rzeczywiście składniki. Yy, nie ma tu jakichś takich no, niepotrzebnych rzeczy, które mogłyby zaszkodzić skórze, więc jeśli chodzi o pielęgnację, bardzo interesująca pielęgnacja zastosowana w tych korektorach na, na jednym z pierwszych miejsc jest, słuchajcie, yy, po wodzie zaraz. Raz, dwa, trzy. Na czwartym miejscu jest gliceryna, czyli nawilżające, co jest bardzo interesujące na korektor, gdyż korektor zazwyczaj musi się sam setować, a jak się setuje, to podkreśla zmarszczki i suchość, a ten korektor nie ma tego robić, więc ja już się po prostu nie mogę doczekać. Słuchajcie, lecimy z tym testem. <laughs> Ale zanim to zrobię, nałożę troszeczkę, słuchajcie, nałożę troszeczkę primera, yy, a żeby, żeby troszeczkę pomóc temu korektorowi. Miał. Słuchajcie, primer, jaki będzie primer? Ostatnio testuję, bardzo mi się podoba, bardzo go lubię. Kupiłem małą wersję bezpiecznie. Milk Hydro Primer. Fajne składniki. Też taki hybrydowy trochę produkt, kiedy primer właśnie łączy się z, z produktami takimi pielęgnacyjnymi. Milk Makeup stara się być clean beauty i, i to się też chwali tak naprawdę. Dobrze, więc troszeczkę tego Milk Makeupa, Milk Primera.
Nałożę. Pielęgnację już mam nałożoną, filtr już mam nałożoną, więc właściwie tylko brakowało mi primera. Dobrze. W kamerze moja, moja cera wygląda teraz niesamowicie czerwono, podczas gdy tak naprawdę nie jest tak czerwona. No ale zawsze tak reaguję po nałożeniu jakichkolwiek produktów. Dobrze. Czyli co? Jedziemy, słuchajcie, jedziemy z tematem. Skóra jest przygotowana. O, już mi się uspokoiła, super. Skóra już jest przygotowana, jest nałożony primer, pora na nałożenie produktów. Więc jak już mówiłem, kupiłem dwa produkty. Jeden z nich jest jaśniejszy w kolorze sto dziesięć lub zero jeden zero. To zależy, gdzie będziecie zamawiać, bo jak już powiedziałem, ze Stanów jakbyście chcieli zamawiać jest inaczej, z U K jest inaczej, a przypuszczalnie z Francji też jest inaczej. A ponadto mamy więcej kolorów tutaj w Paryżu. Więc ja nakładam jaśniejszy kolor zero jeden zero, y, lub sto dziesięć, y, pod oczy i zobaczymy, jaki będzie efekt. Słuchajcie. Bardzo interesujący, słuchajcie, doe foot, czyli tak zwana różdżka. Bardzo fajny, bardzo interesujący. No i dobrze, no. Idziemy pod oczko. Troszeczkę tutaj i troszeczkę tutaj. Bardzo fajnie się rozprowadza, słuchajcie. Mhm. On jest taki troszeczkę, ma kolor taki beżowo, yy, brzoskwiniowy. Lubię takie korektory, nie przepadam za bardzo za żółtymi. No ale mówię, to jest mnóstwo kolorów, mnóstwo odcieni. Myślę sobie, że każdy na pewno jest w stanie znaleźć swój odcień. Okej. Wow, super, okej. Bardzo przyjemnie się rozprowadza, słuchajcie, ten korektor tutaj. Jest taki... Czuję się, że jest taki właśnie fajnie. Słuchajcie, jest taki fajny, nawilżający. Przepięknie się blenduje pod okiem, ale jest taki lekki, nieobciążający i kryjący, słuchajcie. Jak widać, takie dwie, takie dwie kropelki zdecydowanie wystarczyły, ażeby pokryć oczko. Słuchajcie, zbliżę się na sekundę, ok? Zobaczcie. Tu jest piękne, wesołe, przykryte oczko, a tu jeszcze troszeczkę oczko jest zmęczone.
Słuchajcie, no pierwsze wrażenia tutaj, w tym momencie, są jak najbardziej pozytywne, jak najbardziej fajne, super. Bardzo mi się to podoba. I no na razie myślę, że za wcześnie, żeby powiedzieć, czy będzie się osadzał tutaj w zmarszczkach, a ja dosyć, dosyć dużo mam zmarszczek pod oczami, dlatego poczekamy chwileczkę i w takim razie wezmę drugi kolor, kolor zero dwa Lys Rosé i nałożę go na całą twarz, bo to jest podobno, to jest podobno korektor, który można nałożyć na całą twarz, dlatego jestem bardzo podekscytowany. No zobaczmy, jedziemy. Cię... Trochę on, wiecie co, to jest tak dziwnie, bo tutaj w środku jest taka jakby blokada i on, ciężko się go wyciąga i jak jego się wyciąga, to ja mam wrażenie, że on się tak może rozpryskać, wiecie? Dobrze, nie, ponieważ to jest korektor, a korektor ma zazwyczaj bardzo mocną pigmentację, nie będę nakładać dużo na twarz. Raz, dwa, trzy. Dobrze. I ten, ten poprzedni, który poszedł pod oko. Raz, dwa, trzy. Dobra. Myślę sobie, że to naprawdę wystarczy. Nie wiem, czy widać to dobrze w kamerze, jakie są e, różnice w odcieniu pomiędzy tym, tym wcześniejszym, a tym, tym Lys Rosé. One troszkę minimalnie mam wrażenie, że oksydują, ale nie aż tak jakoś bardzo dużo. Yy, no i dobrze, biorę teraz, gdzie jest mój brush? Gdzie jest mój brush? Jak ja mam to teraz zrobić? O, jest. Jest. <laughs> Dobra, okej. Słuchajcie, żeby on mi się już tu za bardzo... O kurczę. Ale wiecie co? Powiem wam szczerze, że bardzo... Ja nie wiem, czy to, czy to widać, ale jak tu patrzę w lustro, niesamowicie łączy się ze skórą. Widać, że te odcienie, które ja sobie wybrałem, czyli zero jeden zero oraz zero dwa, no są po prostu na chwilę obecną idealnymi moimi odcieniami skóry. Wow, okej. Słuchajcie, przy, pierwsze, przy pierwszej aplikacji ja już mam taki efekt wow.
Zobaczcie, co się, co się wydarzyło na twarzy. Połowa twarzy przykryta. Wygląda to niesamowicie naturalnie, pięknie. Zachował się taki bardzo fajny, taki naturalny glow. Yy, taki satynowy glow. To nie jest tak, że ja się świecę teraz jak, jak nie wiadomo co, tylko taki bardzo ładny, naturalny glow. Tak jak skóra ogólnie to wygląda rzeczywiście, a tutaj druga połowa jeszcze nie jest <laughs> taka wesoła, czyli tu mamy wesoła, a tu jeszcze no tak średnio, nie? To tak o, zmęczona. <laughs> Dobra, no kurczę, powiem wam szczerze, że no powoli widzę, że on się tak setuje, ale nie setuje się totalnie, w sensie, że nie jest tak, nie robi się taka skorupa, jest lekko taki klejący, więc osoby, które lubią setować sobie pudrem, mogłyby być zasetowane pudrem, bo nie wiem, pod maseczką, jeśli będziemy skrobać niezasetowany makijaż, jak to będzie wyglądać, przypuszczalnie nie za dobrze. Więc, ale na chwilę obecną, ok, wygląda to naprawdę bardzo fajnie, bardzo interesująco, dlatego też nałożę już ten korektor na drugą połowę twarzy i lecimy dalej. Czyli dobrze, najpierw pod oko. Pięknie to wygląda, naprawdę. Super. Rzadko się zdarza, żeby korektor tak fantastycznie, słuchajcie, wtapiał się w skórę, blendował się. No wygląda to naprawdę, powiem szczerze, jeśli chodzi na, o pierwsze wrażenia, wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Widać, że ta nawilżająca gliceryna rzeczywiście jest nawilżająca, działa nawilżająco, ale przy tym sam produkt działa bardzo fajnie, działa bardzo fajnie kryjąco. Dobrze, teraz druga część, druga połowa twarzy. Raz, dwa, trzy. I troszeczkę ten jaśniejszy kolor. Raz, dwa, trzy. Dobra. Super, ok. Dobra. Teraz rozprowadzam produkt. Słuchajcie, jeśli ten produkt rzeczywiście się sprawdzi jako produkt, który idealnie nakłada się pod oczy, ale również też na całą twarz, to może być to jeden z najszybszych makijaży, jakie mogę wykonywać w ciągu dnia, gdyż wystarczy tylko dosłownie nakładam kilka kropel, rozprowadzam pędzlem i gotowe, słuchajcie, no. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie.
Voila! Słuchajcie, no powiem wam szczerze, że no mogę się powtarzać, ale jeśli chodzi teraz o moją twarz i to, co widzę, co się zadziało na mojej twarzy, no to jestem pod dużym wrażeniem, ze względu na to, iż po tej stronie ten produkt już troszeczkę siedzi, kilka minut i on się po prostu na razie jeszcze nie osadził w zmarszczkach. Ja nie wiem, czy to widać. Ponadto skóra niesamowicie wygląda jak skóra, a nie jak skóra przykryta makijażem. Yy, wygląda to bardzo fajnie, naturalnie, satynowo, rozświetle, yy, taki efekt rozświetlenia. Bardzo mi się to podoba, słuchajcie. Super. Naprawdę, jeśli, jeśli taka ma być baza pod makijaż, to myślę sobie, że teraz dalej to już może być tylko lepiej. Dlatego też nie będzie to jakiś super ciężki makijaż dzisiaj, żeby dodać sobie troszeczkę koloru. Yy, słuchajcie, ja nie będę w ogóle setować tego makijażu. Więc żeby dodać sobie troszeczkę koloru, użyję mojego ulubionego produktu, który używam jako blush, jako róż. Jest to pomadka L'Oreala Color Riche Shine w kolorze sto dwanaście Only in Paris. Zobaczcie, jaki to jest myk niesamowity. Biorę pomadkę i uwaga, zobaczcie. Maluję sobie policzki, takie coś a la clown, albo coś takiego a la japoński styl anime, manga. <laughs> Słuchajcie, kawaii! <laughs> I biorę pędzel i rozprowadzam, słuchajcie, produkt. I ta pomadka fantastycznie, słuchajcie, stapia mi się skórą, a ponieważ to jest kolor Riche Shine, ona nie jest matowa, tylko ona jest bardziej taka właśnie, yy, taka nawilżająco, taka właśnie nawilżająco błyszcząca, no to po prostu dodaje mi to dodatkowego, dodatkowego blasku. Myślę sobie, no ja, ja bardzo to lubię, bardzo lubię ten efekt. I żeby jeszcze sobie poprawić trosze, troszeczkę ten glow, yy, wezmę sobie Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter. Mój kolor to numer zero dwa. Bardzo lubię ten produkt. I nałożę go sobie też w te same miejsca, w którym nałożyłem róż.
Raz. Raz. Dwa, trzy i dwa, trzy. Ale zauważyłem, że jak rozprowadzałem te produkty, jak rozprowadzałem ten, e, tę pomadkę i ten Hollywood Flawless Filter palcem, to one mi się jakoś tak zjadały na tym palcu i znikały. Dlatego y, ostatnim moim metodą ulubioną aplikacji jest, słuchajcie, pędzel. I ja teraz biorę ten pędzelek i rozprowadzam i po prostu zobaczcie, co się dzieje. Jest niesamowite. Glow po prostu się bierze. Uwielbiam ten efekt, słuchajcie. Zobaczcie teraz jeszcze drugi policzek. Biorę pędzel i rozprowadzam produkt. Zrobione. Słuchajcie, no i tak wygląda efekt końcowy, czyli prawie końcowy, czyli nałożenie Lancome, nałożenie e, różu, e, nałożenie troszeczkę Charlotte Flawless Filter. No i na samym końcu e, zasetuję ten makijaż, ale nie pudrem, tylko setującym sprayem. No i to oczywiście będzie mój ulubiony setujący spray od Charlotte Tilbury. Jedziemy. Super. Więcej nie trzeba. Fantastyczne. Dobrze, kochani, dajcie mi sekundkę. Zaraz wracam. Jesteśmy z powrotem. Makijaż jest wykończony. Yy, I powiem wam szczerze, <laughs> że patrzę się w lustro i mówię, kurde no, fajnie to wygląda. Słuchajcie, naprawdę fajnie to wygląda. Czekajcie. Wygląda to naturalnie, ale przy tym nie ciężko. Korektor się na wpół zasetował, w sensie, że mm, on jest mimo wszystko jeszcze taki, taki plastyczny, taki elastyczny. Yy, jak dla mojej skóry, która dla mojej twarzy, ja mam ponad czterdzieści lat, yy, te nawilżające takie właściwości tego hybrydowego jakby korektora, no ja, ja to czuję rzeczywiście. Skóra czuje się nawilżona, czuje się taka oddychająca, ale jednocześnie czuje się też, że jest to krycie. Bardzo fajne krycie, które nie jest ciężkie, nie jest wysuszające. Powiem wam szczerze, że jak na chwilę obecną e, moje wrażenia są jak najbardziej bardzo pozytywne. Wygląda to moim zdaniem przepięknie. Słuchajcie.
Na chwilę obecną kończymy z wideo, no ale wrócimy. Ja w sensie wrócę pod, pod wieczór, ażeby podsumować to wszystko, co się zadziało dzięki temu fantastycznemu korektorowi Lancome Teint Idole Ultra Wear. Dlatego na chwilę obecną żegnam się z wami, my się widzimy za kilka sekund, ale tak naprawdę będzie to, przypuszczam, dobre kilka godzin. Do zobaczenia.
Korzystając z sytuacji, że jestem na zewnątrz w naturalnym świetle, chciałem się zaprezentować, a w szczególności właśnie ten makijaż. No i co? Pod oczami wygląda super. Słuchajcie, twarz wygląda super. Wszystko wygląda świeżo, naturalnie, zważywszy na to, że nie zostało nic zasetowane pudrem póki co, tylko setującym sprayem. Jak na razie jestem pod dużym wrażeniem.
Hejka kochani! <laughs> Jest już późny wieczór, słuchajcie, test dobiega końca, jest już przed północą, nie wiem, czy będzie to widać, jest, jest, jest przed północą, pora zmyć makijaż, pora wziąć kąpiel i przyszykować się do następnego dnia, ale zanim to wszystko nastąpi, pora podsumować to wszystko, co tu się wydarzyło na tej twarzy. A chciałem przyznać, że makijaż był noszony prawie dziesięć godzin i zbliżę się tylko. Kurde! No wygląda super, słuchajcie, jeśli tak by każdy makijaż wyglądał po dziesięciu godzinach, no to naprawdę to jest super, super, super. Yy, powiem wam szczerze, że wszystkie obietnice, które daje Lancome, są absolutnie spełnione, czyli yy, nawilżenie, czyli yy, długotrwałość produktu, świeżość, naturalność. Wszystko to tutaj jest. Na dodatek jest to fantastyczny produkt hybrydowy, w którym to pielęgnacja połączona jest z makijażem, no i po prostu jest stworzona mieszanka wybuchowa, wybuchowa, w której ja jestem osobiście zakochany, ale no mówię, co tu będę dużo, dużo mówić, wystarczy tylko spojrzeć, słuchajcie. No wiadomo, że po dziesięciu godzinach każdy makijaż będzie troszeczkę zmęczony, najbardziej y, strefa pod oczami, ale nie jest to na tyle, nie wygląda to tak, żeby, że natychmiast trzeba było się tego pozbyć albo zmyć. Wygląda to naprawdę dobrze. Jestem pod ogromnym wrażeniem. A proszę sobie wyobrazić, jakby to wyglądało, gdyby makijaż cały był zasetowany pudrem, a dopiero później sprayem. Jednakże nie chciałem tego zrobić, ażeby jak najlepiej przetestować produkt i muszę przyznać, że jestem jak najbardziej zadowolony z tego, no i z efektu końcowego. Więc dobrze. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to, to to by było na tyle. Mogę powiedzieć, że Paris Star Channel daje zielone światło temu wspaniałemu produktowi i, se, i serdecznie zachęcam każdego do eksploracji tego produktu.
Yy, gdyż no, sam w, w mojej ocenie mi się sprawdził i uważam, że jest to fantastyczny, fantastyczny produkt. Z mojej strony yy, to by było na tyle. Ja żegnam się ze swojego studia, <laughs> macham do Was yy, i zapraszam do oglądania nowego, yy, ekscytującego odcinka. Do zobaczenia, do następnego razu. Serdecznie pozdrawiam. Mua. Cześć!